Witajcie, utrudzeni wędrowcy. W 13., miejmy nadzieję, że nie pechowym odcinku podcastu pod tytułem Nówka Folia wita Was Krystian.
Oraz Wiktor.
Dzisiaj w menu dwa razy Polska i raz Szwecja, mianowicie
A mianowicie Szwecja, Candlemass i Sweet Evil Sun. Nie wiem, który to już album, bo spory, no nasty.
Nasty.
Stary, nasty, sędziwy, jak i sam zespół, ale wielki powrót wokalisty. Zobaczymy, jak to wyszło. Dalej Ketha i Wendigo, czyli taka Gojira, może Gojira, może coś więcej.
Może.
Zobaczymy, a może. I przy okazji na sam koniec toruński Mag i Pod Krwawym Księżycem, czyli pogramy trochę w Dungeons and Dragons.
Rzućmy kośćmi i zapraszamy.
Zapraszam.
Krystianie, zaczynamy dzisiejsze zgromadzenie od płyty Candlemass, Sweet Evil Sun. Najnowszy wytwór. Jak ci to smakowało?
Najpierw powiem tak, że nie miałem co do płyty żadnych oczekiwań, bo takie powroty, jak w tym przypadku powrót wokalisty, z którym nagrali debiut, który się nazywa wręcz z patosem Epicus Doomicus Metallicus.
Mhm. Metallicus.
Tutaj ta nazwa już jest prostsza, nawet bardziej wpada w ucho, jak i zresztą cała płyta, która buja.
Mhm.
Jest taki doomowy pazur, który nią właśnie buja w rytm jakiś
Ukruszony. Z mogiły.
przaśne solówki, wokal wyciągający wyżej niż wokaliści Iron Maiden. No, jest jajo, ale ja nie wiem, czy jestem już w tym wieku, żeby takiego jaja słuchać już. To mi się kojarzy tak festiwalowo dla ludzi, którzy mają ogromne naszywki na plecach.
No.
Wiesz, stara szkoła, czyli albo włosy do pasa, albo po prostu zakola na pół głowy.
No.
No przepraszam, że to tak zabrzmi, ale to jest właśnie ten klimat. To jest ta publika, to jest ten klimat.
Mhm.
Generalnie jak na ten gatunek super, ale czy to jest rzecz, która jakoś tak zapada w pamięci? No nie wiem, ty się wypowiedz.
Ja się wypowiem w ten sposób, że Candlemass zżyna z samych siebie. Oni po prostu przepisują pracę domową z Candlemass z lat 80.
No ale to jest dobrze przepisana praca.
Jakby wyręczyłeś mnie w dalszej części tej wypowiedzi. Tak, to jest bardzo dobrze przepisana praca. Jest to wysoka słuchalność. No tylko pytanie w tym momencie. Jeżeli przepisują nawet nieźle pracę domową od siebie z lat 80., to w tym momencie mówimy, że jest to więcej dobrego tego samego, czy jest to po prostu już nudne i wtórne. Bo można to rozpatrywać na dwa sposoby.
No tak, no zależy jak na to patrzysz.
Tak, czyli w sumie dochodzę do tej samej konkluzji, co ty, fundamentalnej, powiedzmy to wprost.
To już przy Machine Head chyba była ta sama konkluzja.
No kurde, dużo tych zespołów jakoś tak zaczyna ostatnio na nostalgii lecieć. Ale nie do końca, nie do końca, bo tak chyba pierwsza część tej płyty jest taka doomowa, że oni faktycznie próbują tutaj ten doomowy styl z samego początku.
Trzymanie się gatunku, takiej ramy.
Tak, taki doom metal przez nich wymyślony zresztą, poniekąd.
Okej. No
I potem przy ostatnich czterech kawałkach zaczyna się dziać trochę dziwnych rzeczy, które no psują nieco tę płytę, mam wrażenie. Wiesz, o co mi chodzi? Na przykład przy Crucified tam zaczyna się jakoś tak heavy metalowo robić.
i tak i nie. Znaczy ogólnie to jest łączenie heavy, heavy z doomem.
No tak, okej. Cała płyta masz na myśli?
No słuchaj, no podwaliny doomu to właśnie jeszcze była ta heavy metalowa energia. I to jest właśnie też tutaj.
Tak, ale chodzi mi o to, że się zaczyna robić szybciej, że to takie robi się bardziej krzykliwe niż takie posępne, stąpające, jak to doom. W tym Crucified to było bardzo wyraźne. To był taki popis no, pewnej nieudolności, że oni łączyli ten taki wstęp melodyjny w stylu właśnie Solitude czy czegoś, po czym nagle zaczynają szybko grać i próbowali zamaskować to, że nie mają pomysłu na riffy jakimś dźwiękiem dzwonu. Tak, ten kawałek zapadł mi w pamięć, że to tak leci trochę.
Kurczę, jak dla mnie to tutaj właśnie musiało być coś, co sprawiłoby, żeby nadało całości melodyjności właśnie tak jak to, co tobie nie pasowało, uważam, że dla mnie było urozmaiceniem, bo sam ten doom serwowany przez nich, no nie oszukujmy się, no to jest taka rzecz, która jest spoko, charakterystyczna dla nich, ale nie chciałbym słyszeć takiego wydania już wśród innego zespołu. To mi wystarczy. To jest taka łatka, nie? Heavy smutek, fajne solóweczki. Dobra, wy to grajcie, ale reszta nie, bo to będzie wtórne.
No dobrze, ale mówimy o Candlemass. Czyli jednak przychylasz się bardziej ku stwierdzeniu, że jest to wtórne niż więcej tego samego dobrego.
No jest tak samo wtórne jak Kanibale, jak inne te zespoły, które, słuchaj, no
No tak. No i poczytujesz to za wadę w tym konkretnym przypadku?
nie, bo no, opisuję sam siebie jako fana Kanibali, opisuję siebie jako gościa, który lubi to samo, który zespół, który gra od 17 płyt.
A, widzisz.
Mi to nie przeszkadza, bo trafia to do mnie.
Bo czytałem, przepraszam, że ci przerwę, bo czytałem faktycznie inne recenzje, które już zdążyły wyjść przed tym, co teraz nagrywamy i były dokładnie to samo, co ty powiedziałeś, że koleś mówi, że pierwsza część płyty jest wtórna, na drugiej jest trochę więcej fajnego eksperymentu. Nie wiem, ja jeżeli już miałbym poczytywać za dobrą monetę tutaj cokolwiek, to jest to właśnie ten powrót, który naprawdę im wyszedł z tym pierwotnym wokalistą, tak, że on ma nadal ten zaśpiew taki teatralny, to wszystko jest bardzo charakterystyczne i to mi weszło. Ta druga część tej płyty, ta końcóweczka, jak próbowali właśnie tutaj wtrącić trochę więcej żywiołowości, no mi nie podeszło. Ale ogólnie faktycznie jest to dobra, bo już tak podsumowujmy, zbliżamy się ku końcowi.
Tak.
Jest to całkiem udany twór od Candlemass moim zdaniem.
Całkiem udany. Ale myślę, że dla hard fanów, dla ludzi, którzy zatopili się najbardziej w metalu lat 80.
Mhm. No tak, ja nie jestem hard fanem, lubię te Epicus Doomicus, czasami sobie <laughs> zarzucę, posłucham, ale nie wiem, czy będę wracał do tej płyty, jeżeli mam być szczery. Jest niezły, można sprawdzić, jest to całkiem smaczne, z gracją, ale bez przesady.
Czas na drugi album dzisiaj. Polski zespół, tam dziwny był ich geneza. Rzeszowski, podkarpacki, sprawdzaliśmy na Metal Archives.
Przeprowadzili się chyba potem.
Tak, finalnie chyba krakowski Ketha i Wendigo. Słucham.
Nie wiem, czy wiesz, ale McDonald's wycofał się z Rosji. I że teraz, jako że ludzie bardzo lubią burgery z McDonald'sa, to oni założyli sieć, która jest takim bootlegiem McDonald'sa i nazywa się Wkusnej Toczka, czyli smaczne kropka. I ta płyta też taka jest. Całkiem smaczna kropka. Tyle mam do powiedzenia.
Wstałem i zaczął klaskać. Fenomenalny wstęp.
W kadrze się zmieścisz.
Tak, racja. Aż tak ci to smakowało? Bo ja przyznam szczerze, że jak sobie odtwarzałem, to myślę, kurczę, to było tak połamane, tak chore, że mówię, oho, ale będzie marudził.
A dobra, tak, spodziewałem się.
No, właśnie co sprawiło, że tak nietypowa rzecz.
Zaskakuje cię ostatnio, kurde, tak jak z tym goryczą.
Pozytywnie, pozytywnie.
Pozytywnie, wiesz co, ja wiem, o co ci chodzi, tak, bo sam początek, pierwsze kilka sekund, jak usłyszałem tą perkusję w Stoneclad, która zaczyna ten album, to miałem takie, Boże, to będzie Tool, to będzie Tool, o Boże, ja nie chcę, ja nie lubię, ja nie umiem.
No, na szczęście nie był.
Na szczęście nie był, na szczęście nie był. I jeżeli wszystkie płyty prog metalowe by tak brzmiały, to ja bym naprawdę był wielkim fanem prog metalu.
Ja w ogóle w pewnym momencie to mówię, ło, ale się panowie Kobonga nasłuchali, ło, Progma C, ło, Gojira też tu jest.
Kuźwa, mam dokładnie to samo skojarzenie.
To było naprawdę dużo dobrych brzmień.
Mhm. Tak, moją Mastodona trochę, tak.
Fakt, było dużo Mastodona, zwłaszcza z pierwszych trzech płyt, nie tych dalej.
Tak.
No wybuchowa mieszanka. Fajnie to brzmiało.
Tak.
W ogóle mam wrażenie...
Czy wybuchowa w obrębie prog metalu nadal. To jest prog metalowy, stricte prog metalowy, bo...
Tak, ale zauważyłeś struktury utworów? Narzucenie jakiegoś prostego, może minimalistycznego riffu, który był dość połamany, ale on tak narasta, potem pojawia się pod to wszystko tremolo, bębny lecą szybciej i to potrafi trwać od 6 do 8 minut.
No. Mhm. Mhm.
No świetnie w ogóle budują klimat i na samym końcu z nim tak wybuchają.
Tak, no.
Są bardzo dobrzy w budowaniu klimatu, moim zdaniem.
Tak, to jest bardzo dobrze skomponowane. Przyrównując to do poprzednich płyt, tam pierwsza była w ogóle death metalowa, tak?
Wow, no to było dziwne.
No, to ta płyta wyróżnia się i to na plus, znacznie na plus. Nie wiem w sumie, co mogę dodać. No jest to ciekawe brzmienie, bardzo mocno połamane, progresywne, ale nie ma tutaj jakiejś takiej pretensjonalności.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że oni się po prostu świetnie bawią grając to. Oni się nie silą na jakieś tutaj wysublimowane metafory, nie próbują udawać, że są wybitnymi artystami w ten sposób.
To nawet brzmi, jakby to było dżemowane, ale potem doszlifowane w ogóle.
Mhm.
Ktoś wyszedł z propozycją riffu i potem się do tego dograli.
Dokładnie tak. To świetnie leci. Jest to, nie chcę powiedzieć na jedno kopyto, jest to bardzo utrzymane w jednym stylu przez pierwszych 5 kawałków i potem w szóstym i siódmym zaczynają się przez chwilę też dziać trochę dziwne rzeczy.
Water Babies.
Water Babies i Maneto. Maneto się zaczyna klawiszami, o ile dobrze kojarzę. To jest takie, że ja sobie słuchałem, tak siedziałem, nie pamiętam, czy patrzyłem w jeden punkt w ogóle i słuchałem tylko i byłem taki wylogowany trochę, po czym nagle słyszę te klawisze i miałem takie zaraz, coś tu wypadliśmy z groove'u trochę, ale w sumie na plus, takie gotycko jakieś leśno, w nocy o północy klimaty się tu zaczynają, to jest fajne urozmaicenie trochę na sam koniec.
Tak, jest tam taki lżejszy riff. Gdybym miał podejść do gigantycznej szafy z szufladami i gdzieś ich umieścić, to chyba jakiś groove metal może bym ich gdzieś tam włożył.
Ale to mówisz o całym zespole?
Mówił w ogóle o klimacie tej płyty dla osób, które wcześniej tego nie słyszały. Jakby to określić?
No to jest bardzo skomplikowane granie. Ja bym tu wrzucił prog, to jest prog, no tylko naprawdę nagrany ze smakiem, bezpretensjonalny, fajnie lecący. Pierwsze moje skojarzenie było dokładnie to, co powiedziałeś, Kobong. Kobong był też takim zespołem, który on się nie silił, oni po prostu mieli talent i oni grali to, no podobno w bólach powstawały te albumy, to inna sprawa, ale nie słychać tego było.
No. Tak.
Nie było tego słychać i tutaj też jest to takie fajne w swoim pokomplikowaniu i dziwności.
W ogóle no 20 lat prawie na scenie zespół, dopiero czwarta płyta, ale czuć takie dopracowanie i myślę, że zespół miał ogromną radochę z grania przy tym albumie.
Mhm. Tak, no dokładnie, dokładnie tak. Czuć tą radość, czuć, że ta płyta została poczęta w miłości, że tak powiem, do twórczości, do muzyki. Dlatego, no, myślę, że jedno z lepszych metalowych wydawnictw polskich w tym roku.
Rzadko mówisz takie rzeczy.
To było takie trochę nawiązanie do tego, co powiedziałeś o goryczy ostatnio. Ale nie spojrzałeś w kamerę, żeby cię zoomować, że nie.
Nie, widziałem potem po montażu, co zrobiłeś.
Tak, no ale spojrzysz się teraz w kamerę, czy przyznasz mi rację?
Specjalnie. Nie wiem, powiem ci. W ogóle podsumowanie też będziemy za jakiś czas rzucać, ale... No, nie powiem. Nie powiem, nie.
Nie wiem, nie powiem panu. Nie powiem panu.
Nie. Ale tak.
Tak, to też nawiązanie do Blind Deadu.
No nie wiem, no nie wiem. Nie powiem ci.
Blind Dead też trochę tutaj było słychać, mam wrażenie. To tak na marginesie. Ale polecasz ogólnie płytę?
Tak, bardzo, bardzo.
No właśnie. Czyli poleca płytę, mimo że tak milczy, tak nie chcę za bardzo tutaj się przyznać, ale obydwaj uważamy to za naprawdę udaną płytę. Okej?
Tak, możesz mówić, naturalnie.
Tak, dobrze, super. W takim razie przechodzimy do ostatniej płyty dzisiaj. MAG pod Krwawym Księżycem. Drugi album toruńskich chłopaków. Jak tam?
Sam nie wiem, co powiedzieć, bo jeśli chodzi w ogóle o klimat płyty, to jest to o tyle wyjątkowe, że pierwszy raz słucham płyty, która mówi o Dungeons and Dragons i nawet mi się to podoba, więc rzecz wyjątkowa lirycznie, w dodatku te teksty są polskie, co sprawia, że klimat tych czarodziejów, widziałeś ich na żywo, gwoli ścisłości, Gandalf miał szpiczastą czapkę, oni również na żywo grają w szpiczastych czapkach.
Okej. Mhm. Tak, no to jak Sanjaya Król Lechi. Tak, takich magowych.
Tak. I brakuje im w sumie tylko takiej laski, żeby mogli wytwarzać płomień, czy rzucać światło nagle.
Muszą się uciekać do wytwornicy dymu. <laughs>
<laughs> Na przykład. To jest doom, bardzo wolny doom, metal, z elementami psychodelii, trochę mi przypominający momentami też taki kawał grania Elder.
Okej. Mhm, prędzej.
Taki band, nie pamiętam, czy on z Wielkiej Brytanii jest, czy skądś tam, ale to też jest taka rzecz przepastna, która idzie bardzo powoli, toczy się i brzmi to naprawdę dobrze.
Mhm. Mhm. Tak. Brzmi to dobrze.
Dobrze.
Czyli jednak wiesz, co powiedzieć. Podobała ci się ta płyta, tak ogólnie rzecz biorąc.
Podobała mi się, tak. W większości to, co słyszałem, mi się podobało z płyty.
Mhm. No faktycznie, ja byłem również pozytywnie zaskoczony. To jest dopiero ich druga płyta i widać, że chłopaki już doskonale wiedzą, co chcą robić w życiu, że tak powiem.
Tak.
W ten sposób, że W ostatnim metalowym odcinku mówiliśmy o Darkthrone, że to oni sobie trochę robią jaja z samych siebie. No i tutaj jest dokładnie to samo, z tym, że oni jeszcze nie mają z czego robić jaj, więc robią sobie jaja ogólnie z metalu, z jakichś takich... No to jest totalny pastisz jakichś takich właśnie klimatów grozy, nazwijmy to, już nawet niekoniecznie satanistycznych, chociaż też tak myślę, że tutaj to się przewija.
Tutaj taki świat fantastyczny.
Fantastyczny. No można myśleć ten Dungeons and Dragons. Okej, można to w pewien sposób...
Bo wiesz, masz alchemika, nekromantę, szczury, lochy, jakąś grę z nieumarłym.
Tak. No może i coś w tym jest faktycznie. No tryk-traka masz z gier planszowych.
No tak.
<laughs>
To jest akurat najgorsza rzecz tego albumu.
Tak, z tym się zgodzę.
No, bo jest tak...
To jest przegięte. To jest przegięte.
Tak.
Słuchałem, tak, pośmialiśmy się, ale bez przesady, właśnie.
Fajne, pośmialiśmy się, ale bez przesady. No.
Dokładnie, miałem dokładnie to samo odczucie, że słucham i tak, jest to przesadzone, jest to takie trochę z przymrużeniem oka, oni tam przy bardzo fajnych brzmieniach, bardzo fajnie ułożonych riffach, to wszystko jest klimatyczne. Słyszymy, że w tym domu wszystko było stare, że to jest taki trochę horror, taka martwica mózgu, no a potem ten tryk tak wjeżdża i to już jest po prostu przechylenie tej szali, że no dobra panowie, bo oni tam zaczynają tłumaczyć zasady gry w tryk-trak po prostu
Tak, ale to...
Pionów jest 30. Po 15 celem gry jest umieszczenie swoich pionów w bazie po przeciwnej stronie planszy.
w tekście. I lecą dosłownie tekstem z Wikipedii czy skądś tam zasady gry i to było już takie przegięli. Ale tak poza tym kawałek Nekromanta na przykład. Wiesz, czy mi się skojarzył?
Bardzo mi się podoba.
Tak by mogły brzmieć przeklęte wody Wija, gdyby Wij akurat nagrał dobrą epkę. On bardzo...
Ale nie nagrał.
A, nie nagrał.
<laughs> I nie zabrzmi.
<laughs> Dobra, zostawmy już ten temat.
<laughs> Kurtyna.
Ale nie, naprawdę, ten wokal męski w tym przypadku, ale bardzo podobnie leciał tak naprawdę, mam wrażenie, do chociażby pierwszego kawałka Wija.
Bo też tak wysoko momentami wyciąga.
Tak, on był taki bardzo właśnie teatralny, taki wyćwiczony. Nie, no spoko, spoko, bardzo.
W ogóle tę płytę też można traktować jako taki teatr. Te teksty są napisane w taki sposób, że przy tej powolnej muzyce są one są śpiewane, ale odbierasz je, jakby były recytowane, jak gdyby ktoś ci opowiadał historię.
Mhm.
I przez to ta płyta właśnie zyskuje, bo nie słyszałem dawno w sumie chyba czegoś takiego, taki storytelling w sumie pod doom metal.
Tak, to nie jest koncept album, tutaj jakby nie lecą od początku do końca z jakąś historią.
Nie, to są jakieś luźne opisywanie, to jak strona książki, można by rzec po prostu.
Pojedyncze, luźne. Mhm. No wiem, o co ci chodzi, takie ewentualnie krótkie opowiadania. No okej. Mamy te lochy, smoki, mamy tutaj tryk-traka.
Tak, ale moja ulubiona linijka z albumu. I muszę do niej wrócić.
No słucham.
I chciałbym ją przeczytać, jak niegdyś taka kreskówka chyba była włoska.
Sprawdź struny głosowe, czy nastrojone i lecimy. Włoska kreskówka.
Tak, kojarzysz. Z dziwnym intro.
O Boże, chyba wiem, ale...
Zasięg pomocnej dłoni znacznie rośnie, gdy jest przyczepiona do elastycznej macki. I mniej więcej w taki sposób również jest to zaakcentowane na albumie.
Mhm. A,
I tutaj miałem takie coś na zasadzie, co do cholery <laughs> to jest, no.
Co to?
Ale no, trzeba przyznać, że coś takiego tworzy klimat. Wstawisz potem wejściówkę Yatamana, chociaż żeby chwilkę to tam.
Tak. Tak, wstawię Yatamana.
Zasięg pomocnej dłoni znacznie rośnie, gdy jest przyczepiona do elastycznej macki.
Jataman, Jataman ze swą dziwaczną bronią rozśmiesza nas, gdy śmieszny zrobi trik.
Szkoda, że nie świętej pamięci to Tomasz Knapik może by nam pomógł, jakbyśmy do niego <laughs> napisali.
Być może.
Z tym odcinkiem. Okej.
Ale to już było trochę takie zgryźliwe, ale całość bardzo mi się podobała.
Mhm.
Podoba mi się progres bandu, gdy na pierwszej płycie było to bardziej surowe, mniej złożone kompozycyjnie, tak tutaj te kawałki widać, że już ta kompozycja jest luźna, ale zwięzła, bardziej melodyjna, fajne są przejścia.
Mhm. Mhm. Tak. Tak jak powiedziałem.
Bardzo podoba mi się na zakończenie ten bardzo szybki riff, taki wręcz wpadający pod blast w pewnym momencie.
Mhm.
No świetnie to w ogóle brzmi i jest fajnym kontrastem do wcześniejszych pół godzin.
No. Świetnie brzmi. Produkcja robi też robotę. To jest dobrze wyprodukowana płyta, jak na tak młody zespół. Naprawdę dobrze to brzmi wszystko. To też robi robotę i spowoduje, że się fajnie tego słucha.
Na żywo też, jak zerknąłem na razie na klip na YouTubie, to też robi robotę. Fajnie jest tego posłuchać, bo brakuje trochę w Polsce, mam wrażenie, dobrego doomu.
Mhm.
Na zasadzie, żeby tak od deski do deski było to zagrane na poziomie.
Doomu. Okej. No było tu trochę doomu, faktycznie. Tak, także również polecamy sprawdzić Maga pod krwawym księżycem, Dark Fantasy, wybieracie Nekromanta, Paladyn i lecicie po prostu z tematem.
No.
Tak to się prezentuje.
I co? Koniec odcinka.
Koniec odcinka. Powiedz coś na koniec, tym razem ty.
Tym razem, no już 13 razy tutaj do Was przemawiamy. 13 razy 3 płyty daje 39 płyt.
Mhm.
Blisko no, połowa setki recenzji. Może w tym roku jeszcze dobrniemy. Szykujemy małe podsumowanie za jakiś czas. Lista cały czas rośnie. I co? Subskrybujcie, ten dzwoneczek trzeba nacisnąć, napisać czasami komentarz. Nie zgodzić się ze mną lub z Wiktorem.
Miłe słowo, gorzkie słowo.
Tak, wszelkie słowa mile widziane.
Tak, no tyle.
Tyle.
Dzięki.
I aż tyle. Do następnego.
Do następnego. Cześć.